Prezentujemy gołąbka o numerze siedemdziesiąt sześć czterdzieści dziewięć, dwudziesty trzeci rok, oddział zero cztery dwa cztery. Ojcem tego gołąbka jest oryginalny Verkamen, lotowany na gołębniku W G Mazury. Z lotu sto sześćdziesiąt sześć kilometrów zajął trzecią lokatę na tysiąc sto sześćdziesiąt jeden gołębi. Z lotu sto dwadzieścia trzy kilometry zajął szóste miejsce na tysiąc trzysta dwadzieścia dwa gołębie. Jest to wnuk Olympic Electro, Sugar, Mustanga, Chanel, czterech podstawowych rozpłodowych gołębi rodziny Verkamen. Matką tego gołębia jest córka pięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, naszego najlepszego samca rozpłodowego w hodowli na ten moment, który ma w tym sezonie trzy dziewięćdziesiąt jeden w maratonie. Jedy, z dwóch bardzo ciężkich maratonów zajął pierwszą pozycję i z drugiego maratonu zajął trzecią pozycję na oddział.